Hej, z tej strony Pomidor. Gdzie dziś... Co to? Yy, dziś jest ze mną brat.
Siema!
I będziemy wbijać te postacie, jak zawsze.
Wiem, że chciałabym mieć po prostu spokój, ale przecież nie można.
Czy, no, co innego my robimy, jak wbijamy postacie? Ja mam nowy sezon, jest coś nowego. Ja miałem sied- sezon chyba siedemnasty albo osiemnasty, nie wiem. Ale no, chyba tak. Ehm, I co? Zobaczymy, jak mam y, ten. Dobra, no to gramy ośmiobitowcem. Nie, bo nie umiem z, ni- z nim grać. Hmm. To jest na pucharki? A dobra, to mogę wybrać sobie. Kurde, jaką postać. Hmm. I siła, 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 siła. Dobra, jest git. Ustawiłeś sobie wszystko? Damy. El Primo! <laughs> Czekaj, czekaj.
Co tu się drze?
Nikola. El Primo! O kur... Nie było chyba słychać, bo...
Musimy zamknąć firmę.
<laughs> Odklejkę mam, no.
Eee...
Co?
Chyba zdechłeś. A ja chyba też.
Jak ja, jak ja mam y, ten ekran grania, czy ten
Jeszcze ja mam do tego dopłacać?
wchodzenia.
To ty masz mi oddać pieniądze moich rodziców. Gówno mnie obchodzi jak. Spokojnie, to nie jest takie proste.
Uciekaj!
No ale nie wiem jak, patrz. A. No i już przegraliśmy, widzowie. <laughs> Mieliśmy problemy techniczne.
To są problemy twoje.
No. Ja miałem problem techniczny. Bardzo przepraszam. Tobie i widzom, że... Kuber, chyba wiem, jaki jest problem. Ciągle mi się włącza y, ten, ten tłumacz. Znaczy Google. Jak ja kliknę jeden przycisk, to mi się od razu włącza. A potem będę musiał go włączyć, ale... Tak było na pewno.
Już wcześniej miałem różne odważne pomysły, ale Zbyszek mi hamował.
Ups.
Teraz
Ja jestem przecięty palcem, to nic nie pogram.
i pokulałem. Nie no, w głowie mi się to nie mieści. Zaraz wyjdę z siebie.
Dobrze, że w krzakach nie widać emotek.
To było parę stówek.
Ja.
Kur... <laughs> Nie wiedziałem, że przyjdzie druga. Oni są tu tryhardami chyba.
Dobra, gramy zwykłe duo.
No. I nie boombox bu.
Na pewno nie chcę zmienić, bo masz piętnaście tysięcy.
Wygramy. <laughs> Nie umiem nim grać, ale wygramy. Bo ty jesteś prosem. Ty masz ile pucharków?
siedem.
Jak ty wbijesz tak szybko te pucharki, no? Ja nie grałem, a kurde... Pa, kurde, ja grałem, ja kiedy grałem, ty też grałeś ze mną? Ty, ty już mnie doganiałeś, a, a ja...
Tryhard player.
No. A ja jestem rozciętym palcem, to ja... Yy, ten... Jak...
Tryhard player M P trzy.
Hagu-łagu, e, e. Hagu-łagu, huagu-łagu.
Hagu wagu, zaraz zdechniesz, hagu wagu.
Ta, da, da. Zdech. <laughs> Ej, kto mnie nauczy robić miniaturek? Kto mnie nauczy robić miniaturek?
Wow!
Idiota. Wita się w drogerii. Mówiła, że wszystkie nie
A, Hubert, pomocy!
No mamy trochę lipę, bo z drugiej strony też nas otaczają.
O kur... A, Hubert! Dobra.
Spieprzaj w lewo!
Kur... Ale tam u góry były ten... Yy, Dynamike i Bo.
No, w sumie mogli uciekać w inną stronę.
W jaką niby, jak on nas o, otoczyli?
O, widzę wydarzenie chromatyczne. Będziemy do, do, dostawać te chromatyczne punkty.
<laughs> Ej, ale...
To chyba pokonamy.
Wiesz, oni, oni nas otoczyli. Tu była burza. Oni, oni byli tam i tu. Ale z tyłu była burza. To gdzie my mieliśmy uciekać? Dziwne, co nie?
Tym razem nie będziemy się tak pakowywać w kłopoty.
No. Blisko koło burzy to nie jest dobry pomysł.
Dobra, chodź na środek.
Dobra. Na tr... A. <laughs> Ej, tryhard. To po co ja mam iść na środek, jak ty, jak, jak ty już zebrałeś cuby i...
O, grubszy ten ma.
Nawko, nawko, no.
Prawie nie spełniłem.
No, nie wiem, jak ty to przeżyłeś.
Ui, jestem dobrym graczem. Jestem po prostu, widzowie, dobrym graczem. A, yy, yy, zostawcie suba i dzwoneczek, żeby nie przegapił was żaden yy, film. Jak dacie dzwoneczek z subskrypcją. Yy, możecie dać lajka, jeśli wam się podoba odcinek. I wbijmy tutaj lajków, nie wiem, to ja nie, ja dopiero wróciłem do nagrywania, więc nie wiem, czy dacie radę, czy w ogóle wiecie, że ja nagrałem już odcinek. Więc, więc zostawcie tutaj dziesięć lajków. No na serio.
No na serio!
No na serio, musieliśmy.
No dobra, chociaż trzy ten, chromatyczne żetony.
No. Ostatnią rundę, widzowie, widzicie i następne po prostu widzicie końcówki, czyli po prostu jakby jak dostajemy pucharki i inne te. No ale przeskakuj. O kurde, no przeskakuj, Hubert.
Ty też.
Ale jak ja mam przeskoczyć? Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Dalej chyba. Co ty, jak ty to robisz? Jak ty to robisz, kolego? Uk! Znikąd wyskoczył.
Po prostu uczę się grać. Grając i wygrywając.
Grając i też wygrywając. Ja, ja przegrywając się uczę.
Ja znam wszystkie techniki na wszystkie postacie.
Serio?
Zero stopni.
No, widzę.
Widzę to dokładnie na ciebie.
No, o, <laughs> no to idealnie... W... A.
A nie wiem.
<laughs> No ale miał cela na mnie. Ale miał cela.
Kłamie.
No na serio. No co? O no, w końcu ktoś trafił. Nie, nie opłaca się zbierać. Jak mają dwanaście, to tak. <laughs> A, tak mało. Tylko cztery.
Zobaczyli miał film.
O, panie.
To nie zabiłem kogoś wiesz? No na serio. A ile
Ja zabiłem zero osób. Jestem z siebie, z siebie dumny. No i teraz widzicie końcówkę gry. Wygrana! Ja znów zabiłem zero osób!
A ze mną mam eight bitowca co dwudziestą rangę wbił.
Mm.
Uuu, Wiktor.
No i trzecie miejsce.
To może być.
Może być, trochę nie być. Ty, ja zapomniałam, że zadanie są w tej grze. Już potem je robię.
No i na pewno.
Co?
No to
No to jest tam misję tylko.
Oh no, you didn't! Taką się misję i
Oh no, you didn't!
i może to jest kamień, ale to jest zrobione, żeby
A, już rozumiem.
ze złości.
Kurde, wygraliśmy jakby co, ale zapomniałam wam po- pokazać, bo Hubert za szybko gra. Znów... Nie, teraz przegraliśmy chyba trzecie miejsce.
Kiedy ty
On mówi, znaczy Hubert mówi, on jest lepszy. Ja powiedziałem, biorę cuba, jestem lepszy, bo miałem tyle samo cubów co on. Jestem lepszy. Mam więcej cubów.
miałeś jednego, a miałem siedem.
Nie miałem. Cie, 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 cie. Nie! Zapomniałem znów widzom pokazać. Dobra, widzowie, była ten. Wygraliśmy dziewięć pucharków oczywiście. Down, da, down.
Skąd ty masz już piętnastą rangę?
No, ja chyba już mam.
Rangę.
Ty, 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 mam czternastą rangę.
No pokażę. Pokażę.
Już mam brąz jeden. Widzowie, zostawcie lajka, bo koniecznie musicie zostawić tu dziesięć lajków, bo mnie nie było.
Ile masz pucharków?
dwieście osiemdziesiąt jeden.
Dobra, to wbijamy ci piętnastą. Dobra, gramy.
No, czyli Hubert jeszcze dwie wygrane i jedna przegrana. Czyli trzecie miejsce.
Osiem.
Uuu! Zniszczył mi obudowę.
No dawaj szybko mów.
Zniszczył mi obudowę.
Mów szybko!
Wygraliśmy.
Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce. <laughs> Ej, umiecie mówić, umiecie mówić głosem dziecka?
Agugu.
Wygraliśmy już. Wygraliśmy.
Agugu.
A go, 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 go. No jeszcze jedna wygrana, bo mi brakuje jednej pucharki.
Jednego pucharka Nie mów jak dziecko.
Ej, czajcie to, że mi z- ten? Brakuje jednego pucharka. Widzowie, zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo...
Ej, teraz to każdy ma brąz jeden.
O kur... <laughs> Jej, już mamy piętnastą rangę.
O, epicką gwiazdkę dostałem.
Gwiazdki są nadal? Rzadki, epicki, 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 epicki.
Tylko one są podwójne.
A nie.
Rzadki, rzadki, rzadki.
Dostałem rzadki.
No i kurde, rzadki nie
Dostałem rzadkiego i epickiego. Teraz rzadki. Bardzo rzadki, sorry. Bardzo rzadki. Uwaga. A. A co można innego dostać jak y, ten, te, te punkty, te punkty? To nie te, nie te, tylko, nie te, tylko... Czekaj, pokażę ci w tym.
Chromatyczne?
Kur.
No co ty chcesz mi pokazać?
Uno momento, por favor! Nigdy nie tra- ja, ja tylko na tablecie chyba trafiłem stamtąd gemy. Patrz. Yy. To. I ciągle to trafiam z tego.
No.
Tylko na te, tylko raz trafiłem gemy. Nic innego.
A, ja w ogóle nic nie trafiłem gemów. Tylko trafiłem albo monety, albo punkty mocy.
Ja, ja tylko dwa gemy chyba.
Muszę wbić trzydziesty piąty level, żeby, żeby mieć żeby móc sobie, żeby móc sobie wybrać jakąś chromatyczną postać.
Cześć, zdrajco. Poruszył ręką. Albo dlatego, że usiadłem mu na kolano. Podniósł rękę.
Gramy teraz w Robloxa.
Widzowie, no tak to jest z nim.
No co? Nie chcę mi się.
Ty, ja nie wiedziałem, że ja już mam tą postać. Na którą zbieram? Na Franka. To nie jest. Dobra, to teraz wbijamy sobie Mortisa. A może nie oczywiście.
Dlaczego masz skina i Dlaczego? Ej, to jest bez sensu. Wiktor, ile masz coinów? Ile masz pieniędzy?
dwanaście tysięcy.
To dlaczego nie ulepszasz Mortisa na dziesiątą rangę? Wiesz co? Będziesz mógł mieć y, ten, taką specjalną moc. Za darmo.
Wiem, ale ja mam trzy tysiące tego.
A za każdą, a za każdą, a za każdą rzecz musisz zapłacić tysiąc.
Bet, ale ja mam trzy tysiące tych, y, tych świecących.
No to ulepszaj.
I
I patrz.
A gdzie drugi?
No drugie to będziesz musiał y, kupić. No i teraz...
Za darmo!
A czekaj! Kurde! Mogę sobie wybrać!
A, ale mogę sobie kupić. Ja mam dużo pieniążków.
No a teraz możesz jeszcze raz ulepszyć i mieć dwa miejsca. Masz teraz maksymalną moc.
Siła jest najważniejsza. To też kupię.
No
<laughs>
wiesz, to tylko do Mortisa.
No wiem. Drugie miejsce dam to. No. Ale to też jest fajne. Ale tu też...
Nie widziałem, żeby ktoś miał jedenastą na Mortisie.
Jak nie?
Nie, ja mam tylko dziesiątą.
Każdy ma. Każdy ma.
Ja mam tylko dziesiątą na Shelly. Patrz, maksymalna. A teraz...
To jest maksymalne?
No to jest maksymalna.
<laughs> Nie mogę jej ulepszać. Myślałem, że dwunasta.
Wiesz, a, wie, a wiesz co?
Co?
Masz jeszcze inną postać ulepszyć, na którą masz mało pucharków. I być jeszcze lepszym. Nie, na niego się nie opłaca.
Mm, Hubert, a ja zbierałem. Miałem trzy tysiące. No ale widzowie. Czemu ja mówię głosem dziecka? What?
Masz no Chesterem.
Nie.
Chester jest mega O P.
No już mam.
Możesz, za, mogę, moż, y, możesz zabić chyba paro, mo, możesz zabić y, chyba...
Ale ty mnie uplułeś teraz.
No, czekaj, bo możesz trzema strzałami zabić, jakiego, zabić jakiegoś typa na, z ośmioma cubami.
Już mnie nie stać. Już mnie nie stać.
Możesz dopłacić.
Jak?
O, to tak.
Nie.
Ale to musisz pozbierać.
A za ile gemów?
trzydzieści.
Mhm. A ja mam w ogóle stał power do niego. Co?
Nie kupuj tego.
A to?
To jest dobre.
Czy to?
Nie, to jest bez sensu.
Czy to? <laughs>
Działa! Pupa, pupa!
Dobra, gramy widzowie. Grasz?
I bring you the gift of darkness.
Widzowie. <laughs> Nie, Hubert, to jest mega obrzydliwe dziś. Widzowie, dzisiaj będzie chyba większy odcinek. Może będzie trzydzieści, ale nie wiem, czy dam radę. I widzowie, serio, Mortis jest za O P. Jeszcze z tym gadżetem to dwa razy mi się y, y, to potrzebne. Miałem mało H P, on miał też mało H P i akurat to użyłem i zginął, bo nie mieliśmy już tego nabojów, to użyłem. O kurde, nie, nie, nie. To, to, to.
Pieprzaj! No uciekaj! Co nie wyraźnie mówię?
No ale Hubert, wiesz, że ja mam to duże. Teraz znów mi się ładuje. No bo patrz, ja mam dalej, patrz to. Ziup! Siup. Kurde, uciekaj! No. Mm. Widzisz, jaki jest O P ten Mortis. Widzowie. Za O P jest ten Mortis. Ja pierdzielę. Hubert tak się drze.
Na dwór się drzeć!
No. <laughs>
To już. Kurwa, to za gówno duży. No co? Jeszcze cały dzień?
No, no, no. Ci, ci, ci. Uh! No, na, na, na Edgara to nie jest O P. Ale mamy drugie miejsce. Znaczy trzy, no drugie. Nie trzecie, drugie. Wiecie, że cukierek ma w sobie nazwę? Dody? Nie, doby. Dob. No, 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 fajnie, fajnie.